Powiedz mi, Lukasie, co tu robiłeś? Czy nie chciałeś tego tutaj skreślić? A może znowu złapałeś Pokemona, czy co? Łukasz? Łukasz? Cześć? Łukasz? Łukasz? Lukas? Cześć? Lukas? Pospiesz się. Tak i co dalej?
Tak, skreśliłem.
Tak, a z czymś?
Tak, zwykłą farbą ścienną.
Tak, wszystko jasne. Słyszałeś kiedyś o farbie izolacyjnej? Bez niej to miejsce stanie się wiecznym placem budowy.
Racja, coś w tym było.
No to zobaczmy to sobie. Jak widać, to stara szkoda po zalaniu, która oczywiście przebiła się przez zwykłą farbę, którą nałożył Łukasz. To samo zresztą stałoby się, gdyby na przykład użyć flamastra albo długopisu.
Tak, taki flamaster to się szybko zdarza, jeśli w domu są małe dzieci i zamalują całe ściany. To samo dotyczy sytuacji, gdy mam mieszkanie przesiąknięte nikotyną, w którym dużo się paliło. Albo miałem pożar i na ścianach jest sadza. Te plamy muszą zostać odizolowane. Przy zwykłej farbie znów by przebijały.
Na nasz flamaster tutaj, na drobniejsze plamy rdzy albo na naszą plamę po zalaniu świetnie nadaje się taki spray izolujący. Po prostu się go rozpyla, zostawia do wyschnięcia, a potem można pomalować ścianę farbą. Teraz zrobię tylko połowę, żeby później było dobrze widać różnicę.
Inną możliwością jest taki izolujący podkład. To jest właściwie jak farba do ścian, tylko z właściwościami izolującymi, ale ją również trzeba później pokryć farbą. Dobrze sprawdza się na większych powierzchniach, ale mogę jej użyć również na tę małą plamę po zalaniu. Tutaj też zrobię tylko połowę, żeby różnicę było bardzo dobrze widać.
Tak, tutaj przyniosłem drzwi z mocno zadymionego mieszkania. Ogólnie możemy zastosować podkład izolujący do ścian i sufitów, tak jak wcześniej widzieliśmy. Albo możemy użyć specjalnej powłoki końcowej, która ma właściwości izolujące. Zaletą tego rozwiązania jest to, że nie musimy już pokrywać farbą.
Do powierzchni drzwi możemy użyć lakieru na bazie rozpuszczalnika, który ma właściwości izolujące, albo sprawdzi się też lakier dwuskładnikowy. My jednak chcemy pracować na bazie wody, by nie było dużej uciążliwości zapachowej. I do tego również użyjemy specjalnego podkładu izolującego.
No i Lukas już wszystko idealnie przygotował. Aby to wszystko zademonstrować, okleję teraz powierzchnię drzwi taśmą klejącą po środku. Po lewej stronie zagruntujemy zwykłym podkładem na bazie wody.
A po prawej stronie zagruntujemy powłoką izolującą. Tak, wracamy po wyschnięciu. Przyjrzyjmy się jeszcze raz powierzchni drzwi. Widać tutaj po środku żółtawy odcień podłoża od nikotyny, a tutaj po prawej stronie była nałożona warstwa izolująca. To znaczy ta strona pozostała ładna, czysta i biała, a po lewej stronie widać to lekkie przebarwienie. Czyli nikotyna znowu przebiła się przez powłokę malarską. A jak to wygląda u Ciebie, Lukas?
U mnie nie wygląda to tak dobrze, bo po tej stronie, gdzie nie została nałożona warstwa izolująca, flamaster przebił i rozmazał. Rozpuścił się pod wpływem powłoki, którą nałożyliśmy. Trzeba nałożyć warstwę izolującą na wierzch. To samo stało się w przypadku uszkodzenia przez wodę. Po prawej stronie również całkowicie przebiło i nawet kilkukrotne malowanie zwykłą farbą w tym przypadku nic nie da.
Tak, pamiętajcie na koniec, żeby warstwa izolująca została nałożona odpowiednio grubo i żeby wszystko dobrze wyschło, zanim przystąpicie do dalszych prac.
I bardzo ważne, w zależności od stopnia zabrudzenia czasami konieczne są dwie warstwy.
Dokładnie. O, spójrz, Lukas. Przytyj.
Ups, ups, ups.